Hej, witam Was wszystkich. Sebek z tej strony. Dzisiaj przyszła do mnie przesyłka od mojego przyjaciela prosto z Hiszpanii, z Barcelony. Możecie to zobaczyć, to muszę zakryć, żeby nie było widać jego adresu. Kolega nazywa się Koniko i jest to nasza druga już wymiana. Zaraz zobaczycie, ja wiem, co jest w środku. Już się nie mogę doczekać, więc sobie ją otworzymy. Ja mu wysłałem limitki z Champions League 14-15, a w zamian zaraz zobaczycie, co dostałem. Muszę to się do tego jakoś dobrać. A może przetnę nożykiem i może się nic nie stanie. Bo mam nadzieję, że nie jadę po kartach. Zaraz zobaczycie. Aha, bo tu jest jego dane są, to też muszę zakryć. Bo może sobie tego nie życzy. <clears throat> No i co? Nasza druga już wymiana. Dobra, może niech to sobie leży. Naklejki, które już wcześniej się z nim wymieniałem. To jeżeli ktoś nie widział, wstawię link pod tym filmikiem z naszej pierwszej wymiany. Właśnie dostałem tam od niego takie oto naklejki. Takie naklejki pokazywał też dr Radian u siebie. No i ja się wymieniłem kolejny raz z moim kolegą z Hiszpanii, mogę tak już powiedzieć, bo często piszemy do siebie na Facebooku. Tutaj mam naklejkę Garetha Bale'a. To są właśnie te naklejki, które, tak jak już powiedziałem, pokazywał dr Radian. Czekajcie. Tu mam kolejną naklejkę Hernandez z Barcelony. O, zarąbiste. W idealnym stanie. Będę zbierał te naklejki. Mam ich już sporo, mówię, no wstawię Wam w link pod tym filmikiem i sobie zobaczycie. Wow, i proszę bardzo, mamy tu Garetha Bale'a na karcie już. Jest i Gareth Bale numer 072 Real Madryt. O, tak to wygląda z tyłu. No dla mnie to są epickie, no mega zarąbiste karty. Gareth Bale. Oczywiście wybrałem sobie, co chcę za tamte karty, które mu wysłałem. Tutaj mamy Luka Modric, Mega Crack 2014-15. No takich kart nie dostaniemy w Polsce, w sensie z saszetek, więc no ciężko. No mega, mega super. Ho, ho. No i oczywiście, no, któż by inny. Cristiano Ronaldo Star.
Numer karty 195. Adrenalin XL 2012-13. <coughs> Tu jeszcze nawet jest kod do gry. Jest i Ronaldo. Hoho, tu będą mega karty. To już wiem. O, tu się przykleiło. No i tutaj mamy znowu Hernandez. Jugon, czy jak to tam się zwie, nie wiem. <coughs> Karty w stanie idealnym, to mi się bardzo podoba. 12, 13. Fajnie. No i tutaj będą dwie mega zarąbiste karty. Dwie, o ile się nie mylę. Uch. Pachnie Hiszpanią. <laughs> Dobra, pierwsza karta. To jest karta, widać, Edition Special. E-Special, czy po jakiemu oni to tam piszą. Jest to świecąca karta Hernandez. O, tam zaraz zobaczycie następną. O, sorry, trzęsie się aż ekran z wrażenia. No, są super. Super. Pewnie się dziwicie, że jak to fan Realu Madryt i tutaj ma nawet karty Barcelony. No właśnie chodziło o to, że chciałem mieć takie karty. No i tutaj po prostu, patrzcie, jebut, poszło Cristiano Ronaldo. Jest to karta Metal Cards, mega zarąbiste. Ona ma tu takie specjalne, to nie, że to jest pocięte czy coś. Te karty tak wyglądają. Karta 632, Cristiano Ronaldo. No po prostu to jest chyba najpiękniejsza karta, jaką mam. Ronaldo w swojej kolekcji. Tył już widzieliście. Top 2015. No po prostu wow. Thank you very much, Koniko. Karty są naprawdę super. Moja przesyłka już do niego leci, więc pewnie wstawię wam link i zobaczycie, jak on będzie reagował na moje limitki. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Naprawdę przesyłeczka jest dla mnie mega zarąbista. No a jak już powiedziałem, te naklejki <clears throat> też będę zbierał. No i co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej, thanks.